Hej, witajcie, z tej strony Kinto. Dzisiaj sobie powiemy o bardzo fajnym i w sumie prostym efekcie, który nam pokazuje fajnie, jak działa coś takiego jak efekt Set Matte. Będziemy chcieli uzyskać taki efekt, jak przed chwilą widzieliście. Jest to efekt, nie jest to zwykły efekt fade, czyli po prostu linear wipe od lewej do prawej strony. Tylko oprócz tego mamy takie jakby, jakby to nazwać, nie wyostrzenia, tylko takie zniszczenia po prostu na krawędzi, które idą. I dzisiaj właśnie będę chciał Wam pokazać, jak takie zniszczenia i taki efekt uzyskać, który bardzo fajnie wygląda do jakiejś, jako dopełnienie tekstu do jakichś starych filmów, do jakiejś prezentacji. Tak. Tak właśnie. Mm, więc co potrzebujemy? Ogólnie musicie sobie znaleźć jakąś tapetę z typu grunge, czyli G R U N G E, wpisujecie cokolwiek grafika, wybieracie sobie rozmiar tak od tysiąc sześćset wzwyż i po prostu znajdujecie. Ja znalazłem taką tapetę, która ma dwieście dwa, dwa pięć sześć zero na tysiąc sześćset i coś takiego myślę, że powinno wystarczyć tego efektu, więc tworzymy sobie new, tutaj new, composite shot, nazywamy to tekst. Mm, dajemy sobie teraz nowy tekst, damy sobie height na sto pięćdziesiąt wystarczy, a szerokość sobie zaraz poprawimy. Mm, wpisuję tutaj sobie KintoTV tekstowy. Mm, daję sobie teraz kontrol A. Wchodzę sobie w tekst, daję sobie rozmiar kroju na sto dwadzieścia. Ja sobie krój wezmę D I N. D I N, D I N, D I N, D I N jest tutaj. Eee, tak, i teraz sobie po prostu poszerzę to. Tak, aby mi wszystko weszło fajnie. Dam sobie tak mniej więcej na oko na środek. I teraz przechodzimy do głównej zabawy, czyli co robimy? Bierzemy sobie naszą tapetę, dajemy sobie pod spód, drugi przycisk myszy i wchodzimy w Make Composite Shot, który nazywamy Grunge Matte. Teraz na Grunge Matte musimy nałożyć gradient, który nam spowoduje to, że będzie taki linear wipe, czyli po prostu od lewej do prawej strony będzie nam takie białe tło się przesuwało, które fajnie nam będzie po prostu wymaskować potem do dalszego działania. Nie bójcie się, jak rozumiecie, nie, nie rozumiecie na tym etapie, to wszystko się wyjaśni w trakcie. Więc gradient sobie wpisujemy i bierzemy sobie kolor gradient.
Klikamy sobie tutaj, no przenosimy sobie po prostu color gradient, tak, tak. Color gradient. Teraz mamy takie dwa punkty, początkowy i końcowy. Bierzemy sobie początkowy, dajemy sobie z tej strony i końcowy też dajemy tylko e, tak o. Tak to dajemy, tak, tak to dajemy. E, wchodzimy sobie w kontrolę, rozwijamy, e, start i end, mamy taką pozycję, tutaj i tutaj sobie rozwijamy. Jestem na początku, więc się nie boję, że mi się gdzieś to zrobiło w innym momencie. I idę z samego początku na mm, piątą sekundę i przenoszę teraz ten punkt do końca i ten punkt do drugiego końca, by mi się zrobiło tak idealnie białe, bo chcę, aby ten tekst się jakby pojawiał przez pięć sekund. Nie wiem co, on ogólnie będzie się pojawiał przez cztery i pół sekundy, ale tak do pięciu sekund nam po prostu efekt będzie aktywny. I to wygląda tak po prostu. Takie po prostu jakby przejście do czegoś białego. I teraz chcę, aby po prostu Matte się opiera na czerni i bieli, więc chcę sobie to zrobić czerń i biel z tego klipu. Więc co mogę zrobić? No nawet zwykły tint mogę wziąć, nałożyć na to w kontroli i wejść tutaj i dać amount tint. I teraz mam idealną czerń i biel. Teraz musimy sobie, jakby to zrobić, może zniszczyć czerń i biel na tej tapecie. Więc wchodzimy sobie tutaj, wpisujemy sobie crush, crush black, black and whites, przenosimy. I teraz jest najtrudniejsza rzecz, bo każdy może z Was jest inaczej, zależy od tapety, jaką wybraliście. Otwieramy sobie, white zostawiamy, ale black ogólnie powinniśmy dać na sam koniec. Ale ja wybrałem taki przykład, bo mi to wszystko znika. Więc teraz musimy to sobie trochę e, obniżyć. Mm, tak, e, trochę niżej. Może tak właśnie na zero dziewięćdziesiąt dziewięć i tak powinno być. W sumie u Was też lepiej trochę zostawić margines, bo raczej na każdej tapecie powinno to po prostu zniknąć, ale jeśli, a w sumie nie jeśli, dziewięćdziesiąt dziewięć musi być po prostu. Załóżmy, musi tak być, nie ma wątpliwości, więc tak zostawmy. Mamy teraz taki efekt. No i to byłoby na tyle. No ale przechodzimy teraz do tekstu, patrzymy. No i ale jak Kinto do tyle? No przecież to jest brzydkie. No bo teraz musimy sobie zrobić właśnie ten matte, tak zwany. Wpisujemy sobie teraz set i mamy taki efekt jak set matte. Przenosimy go na warstwę tekstową, czyli new text w naszym przypadku. Pamiętajcie, że new text, nie grunge matte, new text. Wchodzimy sobie w kontrolę, set matte i wybieramy sobie source alpha na grunge matte.
Teraz nam to wszystko znikło i dajemy sobie teraz Matte Source na Luminance. I teraz mamy ten efekt pojawiania się tekstu. Ale znowu mówicie, Kinto, ale to jest brzydkie, przecież zostało nam takie, przecież wypaliliśmy te czernie, o co chodzi? Po prostu sobie teraz wyłączacie yy, widoczność tej warstwy i wszystko Wam fajnie na tekście wygląda. Jak teraz zobaczycie, po prostu tekst ma takie mm, jakby yy, zniszczenia po bokach i to właśnie to robi po prostu yy, moment tego białego rozmycia po prostu przenika i nam daje właśnie efekt tego mm, jakby zniszczenia tekstu. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał poradnik i tylko strasznie na początku wyglądał, a jest to naprawdę bardzo prosty i często wykorzystywany efekt, a każdy mówi, wow, jak to jest zrobione, a to jest po prostu zrobione tak o. No i tyle. Także dziękuję za oglądanie tego poradnika. Mam nadzieję, że się jeszcze raz podobało. No i do zobaczenia jutro. Cześć.